Dobra widzowie, witam was w takim szybkim odcineczku z Pick'ema. Jest godzina 12:38, została minuta, żeby zatwierdzić swoje typy, więc no to już są moje ostateczne typy. Wiem, że ten filmik miał być w weekend, ale się nie wyrobiłem niestety, żeby go wrzucić, więc no wrzucam go już jak są zatwierdzone piki, więc możecie sobie porównać swoje piki do moich. Jak widzicie, ja tutaj 3-0 dałem Team Liquid, myślę, że no Team Liquid jest w stanie walnąć to 3-0, że nas jakoś ciekawie zaskoczy tutaj na tym turnieju. Do dalszych drużyn, które przejdą, dałem MOUZ, Monte, Apeks. Mi się wydaje, że mało osób da, że przejdzie, ale też to jest drużyna, która mi się wydaje, że może tutaj zaskoczyć i że może tutaj awansować. Potem NIP i G2, no to takie bez zaskoczenia. FaZe i ostatnia drużyna, która według mnie awansuje, no to jest OG, a drużyna, która walnie tutaj 0-3 to Fluxo. Wiem, że dużo osób gra też tych The Mongols, ewentualnie Complexity albo Greyhound, no bo to są takie drużyny, które no bardzo prawdopodobne, że to 0-3 właśnie uzyskają. I co no, możecie widzowie napisać w komentarzu, jakie są wasze typy na ten turniej, jakiego wy pick'ema zrobiliście, jeżeli robiliście. I co no, zapraszam was do kolejnych odcinków. Siemano. A i pamiętajcie, żeby sobie wziąć udział w giveawayu, także napiszcie swojego pick'ema, jak chcecie wygrać, albo nawet jak nie macie przepustki, to po prostu napiszcie, co wy byście tutaj dali.